Mając na stole operacyjnym jeszcze niezaszytego pacjenta, postanowiłem wprowadzić jeszcze jedną reorganizację, czy przeróbkę, doróbkę, jak to wszystko zwał, tak to zwał. A chodzi konkretnie o zdekompresowanie tych prowadnic. Tu już są prowadnice zdekompresowane. Tę stronę jeszcze raz zdemontuję i przedstawię szczegóły, na czym ta dekompresacja polega. Z tym, że teraz demontaż to już będzie bajka. Będę se śpiewał starą melodię, co się kiedyś na gitarze nauczył. Dom wschodzącego słońca. A tak się zachowuje zdekompresowany zacisk. Te zaciski jeszcze są skompresowane i zachowują się tak. Może nie ma to dużo siła, ale jak to oddziaływuje na nierównomierność zużycia klocków, dopiero się dowiem, jak to, jak ich skompresuję. Z tamtej strony już są skompresowane, tyle że taka modernizacja teraz to jest bajka, to jest bajeczka, mając już przetarty szlak bojowy za sobą. Teraz wiercę otwór w śrubie, znaczy się otwór dekompresacyjny w śrubie.
A tu już mam zrobiony, znaczy zrobioną dziurę w śrubie, dziurę dekompresacyjną. To jest śruba mocująca. Dlatego tam jest otwór, bo otwór się robi wiertłem. Może ktoś jeszcze czym innym, ale ja otwór robię wiertłem, a to jest dziura. A dziura to jest nic otoczone czymś. I to jest właśnie to. Otwór dekompresacyjny w prowadniku. A tu już jest gotowa dziura dekompresacyjna dla osłony gumowej. Parę otworów, parę dziur i suwaki zacisków klocków hamulcowych zdekompresowane i gotowe. O, proszę. Widać go tam? Widać. O, co by nie było. A powód jeden, ale konkretny. Czy ma to jakikolwiek wpływ na oddziaływanie, że z jednej strony klocek jest bardziej zdarty? Chociaż wszystko chodzi radośnie jak panna młodo przed ślubem koło swojego wybranka. Bo po ślubie to się już zmieniło, aby siekierą w pień szasnął i po wszystkim. Teraz już tylko kilometry przejechać w czasie, jak się nic nie zdarzy, będę obserwował, czy pomogło, czy nie pomogło. Jak pomogło, to pomogło. To dobrze. Jak nie pomogło, nic się wielkiego nie stało, przynajmniej żem sprawdził. Nie będę se zarzucał, że nie sprawdziłem, a mówiłem. No to na razie tyle. Hej.